No to detale, detale zadecydowały. Też głupie błędy popełniliśmy w tiebreaku i przegrywamy kolejny mecz w trzy dwa. To na pewno boli, bo mieliśmy naprawdę fragmenty świetnej gry, no ale niestety przegrywamy i nigdy się fajnie nie przegrywa. Zawsze to, zawsze to boli. Okej, no zdobywamy punkt, ale, no ale nie o to nam chodziło przed tym meczem.
Do trzeciego była naprawdę walka i, i gra. W czwartym secie może troszeczkę przeciwnik odjechał na początku i grało się trudniej. Tak to jest w tym sporcie. Zazwyczaj jak ktoś ma tą przewagę cztery, pięć, sześć punktów, no to zdobędzie ją na początku seta, to później jest łatwiej jemu na zagrywce, łatwiej w obronie, na bloku, a drużyna, która się broni, no trudniej jest to się, się przeciwstawić, więc musimy, musimy walczyć dalej, musimy pracować i wyeliminować jakby te, te właśnie poszczególne błędy, przestoje, które, które nam jakby powodują to, że tracimy po parę punktów z rzędu.
Myślę, że paliwo mieliśmy na cały mecz. Po prostu w kluczowych momentach Resovia zagrała bardziej wyrachowanie. I dlatego wygrali, bo tak naprawdę ten tiebreak to były jedna akcja w naszą stronę i mamy czternaście trzynaście, więc, więc na pewno myślę, że nie energia, tylko po prostu był to wyrównany mecz i niestety rzeszowianie przechylili szale, szale na swoją stronę. To boli, bo trzeci raz przegrywać w tiebreaku na pewno nie jest przyjemne. Ale takie jest życie, no, trzeba, trzeba się podnieść, trzeba dalej e, ciężko pracować i jestem przekonany, że na, je, jeśli dojdzie do następnego tiebreaka, to go wygramy.
Ten doping jest słyszalny, nawet jak mamy teraz jedną czwartą na sali, dwadzieścia pięć procent, to naprawdę grało się przyjemnie i wcale nie można powiedzieć, że tych ludzi nie było. Właśnie wręcz przeciwnie, ten doping był cały czas i, i za to na pewno e, dziękujemy. Przez to jesteśmy w stanie walczyć i grać dalej.
Naprawdę kibice są wspaniali, e, serdecznie dziękujemy za, te, za to wsparcie, bo, bo są z nami w tych trudnych i e, w tych ciężkich momentach, więc, więc naprawdę bardzo to doceniamy. Niosą nas, e, szkoda, że nie udało się wygrać, bo to by była świetna, świetna feta w Nysie. No ale musimy jeszcze się uzbroić w cierpliwość i, i wierzę w to, że, że przyjdzie zwycięstwo i razem z naszymi świetnymi kibicami będziemy mogli e, fetować, fetować i, i się radować.